Znajdujemy dzisiaj u Izajasza bardzo piękną wizję cieszącej się, weselącej się Jerozolimy. Co zrobić, żeby w Wielkim Poście taka radość narodziła się w nas? Myślę, że warto popatrzeć na narodziny Izaaka, dlatego że Izaak po hebrajsku to znaczy, to znaczy cieszący się. Jego ojciec Abraham pod dębami Mamre przyjął w gościnę Boga. To była trudna gościna, dlatego że Abraham był tam bardzo cierpiący. Jest kilka dni po obrzezaniu, wszystko go boli, jest bardzo gorąco, a on sprawia swojemu Bogu wielką ucztę. Prosi swoją żonę Sarę, żeby przygotowała wielki placek, żeby zaczyniła trzy efy mąki. To jest dwadzieścia jeden kilogramów, to jest ogromna uczta. Kiedy Bóg na tej uczcie siedzi, to w pewnym momencie nie wytrzymuje, widząc taką troskliwość Abrahama i mówi: za rok o tej porze będziesz miał syna. Kiedy to usłyszała jego żona Sara, zaczęła się śmiać i właśnie wtedy poczęła Izaaka. Jeżeli chcesz, żeby w tobie narodziła się radość, to zapytaj się, gdzie możesz Bogu usłużyć, w czym możesz Mu sprawić przyjemność, gdzie możesz Go uweselić, a wtedy On obdarzy cię radością.